Jest już Was ponad 20 tysięcy. Dziękujemy wszystkim za kliknięcie przycisku subskrypcji i regularne śledzenia naszego kanału. Dzięki Wam nasz kanał ma szansę na rozwój i coraz lepsze materiały. Barcelona pod wodzą Ernesto Valverde pewnie kroczy po zwycięstwo w rozgrywkach La Liga. W Champions League jest już w ćwierćfinale, eliminując pewnie londyńską Chelsea. Widać, że nowy szkoleniowiec bardzo dobrze radzi sobie w nowych warunkach. Możemy sobie zadawać pytanie, za sprawą czego lub kogo Barcelona tak pewnie kroczy w każdych możliwych zmaganiach. Odpowiedzi na wątpliwości poniekąd udzielił Leo Messi. Wcześniej za wszelką cenę starałem się przejąć piłkę i strzelić gola. Teraz próbuję grać bardziej zespołowo, podawać i nie być samolubnym. Poruszam się w tych samych sektorach boiska, ale w inny sposób. Atakuję z innej pozycji. Takiej wypowiedzi udzielił Argentyńczyk jednemu z hiszpańskich dzienników. Widać to też w samym stylu gry Leo, który rzeczywiście stara się grać bardziej zespołowo. Korzystają na tym piłkarze Barcelony. Przykładowo Luis Suarez, mimo tego, że ma słabszy okres w porównaniu do poprzednich sezonów, strzelił już w La Liga 24 gole. Pomimo tego Messi nadal strzela dużo bramek, tak jak chociażby w ostatnim meczu Ligi Mistrzów, w którym strzelił swoją 99. i 100. bramkę w Champions League. Mimo tej pokaźnej liczbie strzelonych goli wciąż ustępuje w klasyfikacji najskuteczniejszych Cristiano Ronaldo, który ma ich na koncie o 17 więcej. Trudno będzie doścignąć Portugalczyka w najbliższym czasie, ponieważ w Lidze Mistrzów jest zawsze bardzo skuteczny. Jak to będzie wyglądało w dalszej części sezonu? Nie oszukujmy się, AS Roma jest dużo łatwiejszym rywalem niż Chelsea, co oznacza awans Blaugrany do półfinału Champions League, a tam może dojść do pojedynku m.in. z Bayernem Monachium, Manchesterem City czy Realem Madryt. Oczywiście nie jest powiedziane, że te zespoły zobaczymy w półfinałach, jednakże są one faworytami w swoich ćwierćfinałowych dwumeczach. A czy wy widzicie postęp w grze Messiego? Czy rzeczywiście głównie dzięki niemu Barcelona w tym sezonie jest tak wysoko i zachodzi tak daleko? I czy obecna gra Leo będzie miała przełożenie na Mistrzostwa Świata i grę reprezentacji Argentyny? Piszcie w komentarzach. Na dziś to tyle, dzięki wielkie za oglądanie, pamiętaj o przycisku subskrybuj oraz kliknięciu dzwonka, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Jeżeli się podobało, możesz zostawić kciuka w górę. No i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.